Do wygrania takie cudo. Zostaw kreatywny komentarz, wbij na stronę G cztery Skins, użyj kodu Szymonekk, po czym wyślij potwierdzenie użycia kodu na mojego Discorda. Powodzenia. Hejo, hejo, witamy w nowym odcinku ze strony G cztery Skins. Na starcie przypominam kod Szymonekk, plus pięć procent na każdego depozytu, do odcinka na start, strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No i dzisiaj, widzowie, idziemy praktycznie na sam dół. Nowe skrzyneczki wleciały, kiedy ty to oglądasz już trochę są, ale my właśnie w tym momencie je testujemy. Zobaczymy, co nam tutaj da. sześć złotych, szesnaście, cztery, osiem i sto dwanaście. Więc ciekawe. Zobaczmy. Okej. sześć złotych. To chyba taka bardziej bezpieczna skrzynia. A, procentówka, procentówka. sześćdziesiąt cztery procent, okej. Typowa procentówka za sześć złotych. No obojętne co innego wypada, będzie miło, tak? No dobra. Oj, Fasmodzik się tutaj wkradł, ale pierwsze siedem złotych. No, założenie trochę jak, jak moje skrzynki. No ale oczywiście moja to moja, tak? Moja jest, no, moja jest dużo lepsza, tak? No nie oszukujmy się. Ona ma to coś. Więc na spokojnie, na spokojnie. Kolejny raz sześć złotych. I próbujmy, i próbujmy. Powolutku do celu, powolutku. Powolutku i w końcu coś tam da. W końcu coś przyszpąci. Tylko trzeba dać czasu i rozwoju przede wszystkim. <clears throat> pięć siedem, niż masz. Dwie. Galilek, fajny Galil. Fajny Galil, to na pewno. trzynaście, okej. Powoli, powoli do celu, zaraz coś sypnie, tak? Znowu pięć siedem. Hmm. To mogłoby trochę lepiej. Chcesz sprzedać swoje skiny łatwo i bezpiecznie? Wejdź na stronę Sell Your Skins z linku w opisie. Sprzedaż skinów odbywa się natychmiastowo. Strona posiada możliwość wypłaty na wiele różnych sposobów. Na przykład PayPal, Revolut, wiele, wiele innych. Istnieje też poziom bonusowy, czyli im więcej sprzedasz, tym więcej dostaniesz w bonusie na stałe. Jeśli wejdziesz z linku w opisie lub użyjesz kodu Szymonekk na stronie, dostaniesz plus pięć procent do sprzedaży na stronie więcej. Zapraszam cię serdecznie. Lepiej nie oszukujmy się. Kolejne. dwadzieścia trzy, spoko. Spoko. No nie no, jak to jest prezentować, trzeba podkręcać. Trzeba tutaj podkręcać, ewidentnie. Podkręcać i szybkie pięć i fast mode i, i myślę, że trzeba do battle przejść przede wszystkim, bo no battle tutaj bardziej oddadzą na pewno. Na takim, na takim procencie. Bo defaultowo jednak się nie oszukujmy, no kurde no. Na trzy jeden skin. Jeszcze to nie jest zwrotka. Na cztery myślę, że z dwa może dać. No wiadomo, może dać więcej, ale no właśnie. Coś takiego, no jednak pamiętajmy o tych procentach, jakie tutaj są. Ale powoli do celu i zaraz nam coś może sypnie. Dwie dychy, dobra. Powoli, powoli. czternaście. A może zaraz coś da, może zaraz coś da.
Okej, Glock. Dawaj pięć kolejnych trzydzieści. trzydzieści i mamy dwadzieścia trzy. Kurde, no powiem wam to szczerze, no dupy nie urywa, tak, no chyba lepiej się tego ująć nie da, no nie ma jakiegoś wow, nie? Nie czuję, nie czuję, żeby tu naprawdę miało coś polecieć takiego wow, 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 nie? Że nagle posypią się grube pieniądze, ale spróbujmy tego fast moda. Pierwsza czternaście minus. Druga, oj tragedia. Złoty czterdzieści, no trzecia. No też tragedia, sam Galil, no nie wystarczy, mniej niż połowa. No to może być drogie. sześćdziesiąt dwa, fajnie, już razy dwa. Czy to będzie profit? Możliwe. dwadzieścia jeden, niestety nie. Kurde no. No nie chcę być jakiś agresywny, negatywny, ale no mi osobiście to się leciutko nie podoba. Ponieważ no, kurczę. Trzy, no nie no, no mogłoby mocniej tutaj oddać, a ewidentnie no nie jest to drop jakiś premium, że tak powiem. Dawaj dwa. dwadzieścia siedem, no nie no, jeszcze raz. Glock. Okej, fajnie. dziewięćdziesiąt, fajnie. No z fast modem coś leci, coś leci, no ale no nie jest to wow, no nie, nie ma tego wow, nie. sześć. Solo skrzynka, fajnie, razy dwa. Dobra, próbujmy battla, próbujmy battla. Bo ewidentnie to jest czas na nią, nie? Żeby spróbować batelkę, bo no naprawdę jest ciężko, uważam. Dobra, znowu underdog, spróbujmy. sześćdziesiąt złotych, ostatnio same te underdogi, ale no w końcu musi dać, tak? W końcu musi oddać. sześćdziesiąt złotych, dziesięć skrzynek, czy cena dużo, czy mało, oczywiście to zależy od każdego z osobna. Powoli. Powoli, pierwsza skrzynka, mam nadzieję, że dla nich. Dobra, co to jest, nie? Ej, naprawdę, trzydzieści pięć złotych z pierwszej skrzynki, defaultowo tak nie, nie chciało dać, a nagle daje, pierwsza skrzynka i dla nas. No ale batla się na pewno zwróci. Już, no, już się zwróciła w sumie. Pra, no dokładnie. Już się batelka zwróciła, tylko mam nadzieję, że dla botów da lepiej, bo jak na razie my wygrywamy i mi się to osobiście nie podoba. No tutaj jest dwadzieścia, tu też powiedzmy, no nie no. No tu jest też powiedzmy dwadzieścia, nie no. Muszę coś po piętnaście, no dobra, to, to jest hit, to jest hit. Ale widzieliście, co defaultowo dawało. To jest naprawdę hit.
No to jest hit. To jest hit. Hit siedemnaście. Przejdzie to. Kurde. Ponad razy dwa. Taki spoko dropik chyba mi się wydaje. Dajcie znać w komentarzu, czy otwieraliście, coś wam dało. Chyba spoko, nie? No, ba- na Bati coś pokazało, nie? Defaultowo uważam, że kurde ciężko, nie? Ciężko, naprawdę ciężko, ale chyba, chyba git. Dajcie znać, dziękuję za obejrzenie do końca. Do następnego odcinku zapraszam godzinę osiemnasta, hej.